I dojechaliśmy w te piękne o, miejsce. Jest siłownia, jest pralnia, jest śmietnik. Rowerki całe. Szofowa zamieszania. Jak tam, panie trenerze?
Bardzo cudownie, jesteśmy na miejscu. Mamy pokoje w hotelu Gabi. Jest też body.
Sześciogwiazdkowe. Sześć gwiazdek.
Jest wody i Gabi.
W porządku do początku kursu? Nie wiem, jak jesteśmy przestrzennie tutaj.
Zdecydowanie jest z wiatrem.
Zdecydowanie, nie?
Jestem przekonana. Bo pedałujemy sobie trzydzieści trzy, ale tak na watach około stu. <laughs>
To po prostu może tak masz ty.
Tak!
Co ty jadłaś w tej trasie? Ale asfalcik piękny. Natalia, co powiesz o trasie?
No powiem ci szczerze, że trochę się boję, bo zakręty są agresywne dość.
Trasa?
No jest bardzo szybka w ogóle, nie? Także no, będzie się działo, to na pewno, nie?
Tak. Chwileczkę, tu jest taka piękna miejscóweczka z tam, z takimi pięknymi hamakami.
I po finiszu na kajaki siadamy.
Faj! Po finiszu na kajaki, żeby rozkręcić górą. Tak jest, tak. Trasa jest pięknie urozmaicona wieloma zakrętami. Yy, dużo dopaleń będzie.
Będzie, będzie, no.
Bogdan zadowolony z trasy? Fajna?
Tak, tak, ciekawa.
Ciekawa, nie?
Dużo zakrętów, no.
Dużo zakrętów. Słuchajcie, nawet nie wiem, przyjechaliśmy jedno okrążenie, a zakrętów było tyle, jakbyśmy przejechali sto osiemdziesiąt kilometrów. Dopalanie, dopalanie, dopalanie. A tu taka piękna miejscóweczka. Przy starcie mecie, plaża, hamaki, kajaki, rowery wodne. Jutro będzie co robić po wyścigu. Odpoczywać. Ale teraz wyścig.
Tak jest. Chodźcie, lecimy do pokoju. dziewięćdziesiąt dziewięć.
Idzie. Śniadanie przedstartowe, proszę bardzo. Co tu jest? Owsianeczka.
Owsianeczka, bananik, jogurt naturalny.
Klasyczna zasypaja.
Tak zwana kawa gryziona. I pudding proteinowy.
No dobrze. Z tego dzisiaj będzie jechane. A tam?
Na głodno, na głodno.
Na głodniaka?
Wziąć zapas.
Tutaj zjada, to jest Grzesia śniadanie, wiadomo.
No, wiadomo.
Sprinter musi podjeść. Tak jest.
Do pierwszego zakrętu.
Tak. A ja też mam tutaj na bogato dzisiaj.
Na tyle zasłużyłeś.
Tak. Jesteśmy na, w okolicach startu szosowych Mistrzostw Polski.
W Żyrardowie. E, jesteśmy po pierwszym bloku startowym. Bogdan zdobył tytuł mistrza Polski. Bogdan jest naszym wsparciem z Ukrainy, że tak powiem, więc nie mógł startować w kategorii Masters, bo nie ma polskiej licencji, ale wygrał swój wyścig z grupy, z finiszu, także mega dobrze to wyglądało. Zresztą będziecie to widzieli na filmie. Dostałem z finiszu od, yy, od Habasa, także pokażę wam, jak to wygląda.
Zawodnik to będzie chyba ta strefa sportu, ale za chwileczkę się wszystko to wyjaśni, bo wjeżdża właśnie na metę.
Riaposow, a Bogdan! Bogdan!
A teraz lecimy na kolejny start dziewczyn. O dwunastej pięćdziesiąt startują dziewczyny, także trzymajcie za nas kciuki. No i mamy kategorię M pięć A, duża grupa. Naciągają. Ależ ogień. No, także widzicie, panowie z kategorii M pięć A, grube tempo tam idzie, także grupa się podzieliła. Eee... No i za chwilę kolejna, ostatnia runda będzie i będzie już finish.
E, jak ta lala będzie.
Wiesz, Franek, to jak przyjdzie grupa, to tam nogę odpali, poleci.
No i powiedz, a jak się czujesz, nowo upieczony, świeżo mistrzu Polski amatorów?
No, na razie jeszcze nie wierzę.
<laughs> Spokojnie, staniesz na podium, uwierzysz.
<laughs> Do tej pory. No.
Piękna sprawa, Bodzio.
Albo jutro.
Albo jutro.
<laughs> Jak się obudzę. No.
Słuchaj, ja będę ci o tym regularnie przypominał, dobra? O tym zabieraj czasem koszul na trening, wiesz, niech, niech wszyscy wiedzą.
Dobra. No. No.
No, także jeszcze raz oficjalnie gratuluję i bardzo się cieszę.
No. Super, jestem bardzo zadowolony.
No. <laughs> Ja też.
Dzięki.
Tego to dopiero rowery porządziły dzisiaj.
Dzięki bardzo.
O, noga piekielna.
No. Słuchaj, myśl, myślę, że
M pięćdziesiąt A i M pięćdziesiąt B. Jak minie nas M pięćdziesiąt B, pięć minut jedziemy.
Dobra.
Chyba że wcześniej będzie trzynaście.
Mhm.
Mamy opóźnienie. Burzynki gotowe?
Jedę z tobą.
Mhm. Gdzie idziesz ze mną?
Jedziemy razem. Trenerze, oddaję.
Wszyscy tak, jedziemy razem.
Bo ja, mi się to spoci, ja nie chcę tego.
E, to jest ta, ta guława? Co to jest?
Ta głowa, czy gujawa głowa.
Gujawa, dobra.
Coś w tym deseń.
Masz ochotę?
Jak może dziać, ja to tam.
Gujawa. Mniam, mniam. Śmiało.
Nie jedz to, Gosia, tylko rozpakuj to.
To nie jest na głowę, to jest na nogi. <laughs>
Na głowę, Gosia, już za późno. No tu jesteśmy, to już za późno.
No jest, mamy start dziewczyn. Będziemy obserwować i kibicować. No i mamy start dziewczyn, pojechały. Bardzo ładnie, dobrze.
No i wystartowały dziewczyny. Nasze ustawiły się na przodzie stawki, żeby było bezpiecznie, a w środku dziewczyny tam jeszcze jakieś pogaduchy słyszałem, hi, hi, chichy. Wiesz, tak będą się uśmiechać do samego końca, co?
Oby, oby, oby tak się cieszyły na mecie. No będą się tak cieszyć na mecie.
Nie, tam to nie. <laughs> Nasze.
A ten, a myślałem, że to nasze chichi. Też nasze gadały się śmiały.
Nie, nie. Niech się, niech się wszystkie tam chichrają na koniec, oby bezpiecznie dojechały. Także mają dwie rundy, sześćdziesiąt kilometrów, pojechały na pierwszą. Czekamy na kolejną. Dawaj, jeszcze dojdziesz.
Ja już po!
O, brawo, ty! Co boli najprzyjemniejsze teraz, co? Będzie? Dostaniesz koszul. Taki jak tam. Cieszysz się?
No. Może uwierzę, jak tam będę stał.
I raz jeszcze piękne oklaski dla Bogdan. To był kapitalny finisz. Piękny finisz Riaposów na mecie. Koszulka z białym orłem.
Boguś! Boguś!
Siema.
Siemanko, witam!
<laughs>
Cześć, co tam?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj!
Kurde, powiem ci, że szkoda, nie? Dla was spoko?
Jeszcze trzymaj!
Jak szkoda. Weź. Jak szkoda. Bardzo dobrze.
Bo dwie koszulki by pojechały do Leszna.
<laughs> Tak. Brawo!
Piękne oklaski.
Jak się czujesz w tej koszulce?
Super. Superowo.
Elegancko, co?
No.
Biało-czerwony koszul, piękny. Piękny.
Panie i panowie, a teraz
Brawo ty.
Ależ ogień. Nie. E,
Mogę chociaż pooglądać?
co tam się stało?
Mogę chociaż pooglądać? Dobra.
Rower niech pan obejrzy najpierw.
Nie, to tylko wy macie tak dzieciaki w, w głowach, że to jest, to jest ważniejsze od tego.
Nie, nie żartuję, ja wiem.
Ja mam inaczej, dobra?
No, niech pan patrzy, dobra.
No, jak to było? Pamiętam wasze ramionczko.
Polski.
A?
Sytuacja, tylko silniak.
Jeszcze raz?
Trener się gdzieś rozgrzewa, burza?
E, tak, pojechał.
Ta łapinka
Gdzie jest burza?
Ja mam plecak twój.
cała, czyli prawą stroną.
Dobra, a on jest w domu?
Najlepszym dowodem tego, że to fajna
E, co co?
W domu jest?
impreza,
Nie wiesz?
Podrapane, ale
piękne
Do
Nie, on, on
spotkanie,
domu pojechali?
pojechał się rozgrzewać.
takie braterskie spotkanie, bo
Do rozgrzewać.
Tak.
Dobra, okej.
klata
E,
ściganie jest,
cała,
plecak mam go i telefon go mam.
Okay. Dobrze, będzie, będziesz miał?
ręka całe.
Bogdan, wszystko?
jest spotkania
On ma przypięty numer, pamiętasz?
Tak, tak, ja przypiłem mu.
Dobrze, super, zajebiście.
Najpierw do umycia wodą z mydłem, jak będzie trzeba coś zakleić, to zapraszam na start mecie.
Dobra, to co? Ja idę go znaleźć i się spytać, czy mam mu podać jakieś picie.
Na mecie jest punkt medyczny do założenia opatrunku. Zaraz spocę że to wszystko.
Yy, wiesz co, może stawmy ten...
Ja to ogarnę.
Dobra?
O, tak?
Tak.
Na pewno?
Dobra, bo chciałam... Tak, jest okej.
No ale dzisiaj wszyscy byli niezwykle Zrujnowani.
Dziękuję.
Panowie, jak przyjedziecie już na metę, to czekają na was napoje.
No to te kobiety mają dwie pompki. To kobietami nie jest najgorzej.
W trakcie jazdy wyciągajcie ręki po te butelki, bo nikt wam nie da napojów.
Nic się nie stało. Czasami to się zdarza, spoko.
Nie pobieramy tych napojów, dopiero po zakończeniu wyścigu.
Yy, my się pogubiłyśmy, ponieważ skończyłyśmy wyścig, wszyscy wystartowali i nie wiemy, kto jest kto i jak jedzie. Widziałam Ludwiczka, jak jedzie w grupie i nikogo więcej. I czekamy na trenera, na Burzę i na Lisia, na Felusia.
I trzymamy kciuki. Marcina.
No czekamy na tych naszych chłopów.
To już jest M trzy?
Nie, ten co z trenerem, cztery.
A,
Tak. Znowu dwie blondynki. Tutaj koleżanka moja najdroższa, kochana, która dzisiaj pięknie jechała.
staram się. Nie nadążam.
Jechała wspaniale. Widziałam, obserwowałam. Ja byłam z tyłu, a ona jechała z przodu. Kolejne.
No nie.
Kolejne. Jeszcze się bidula popłakała, bo tak pięknie pracowała, ale to nie nasze ostatnie Mistrzostwa Polski.
Ale to emocje. No raczej.
Za rok pokażemy, jak to się robi.
Za rok będzie mocniejszy. Za rok. Co oni?
Nie wiem. Mieli kraksę, czy nie?
Chodzę.
Co tam panowie? Żyją?
Jak u was?
Co?
Jak u was?
Nie wiem. Natalia miała wywrotkę na końcu.
Ja pierdolę.
Ale...
Co się stało?
Ale ogólnie bardzo ładnie było.
No ale przejechałaś przez metę, czy nie?
Tak.
No.
Aha.
Ale przejechała... Ale przejechałaś ścigając się, czy przejechałaś zalicza...
Prowadzą.
zaliczając tylko wy?
Co się stało?
Kurwa, no ona musi iść do kościoła.
Nie, mnie, mnie pali tak, kurde, w brzuchu, jakbym z trzy, kurde, jakieś rozżarzone kamienie połknął.
No to, no, no dobra, no to spokojnie.
Nie, ta choroba w środku jest.
Trzeba się...
A u ciebie jak?
Yy, z finiszu poszło. Nie wiem, które przyjechałam, trenerze.
Generalnie u nas jest zawsze śmieszkowo, ale dzisiaj jest pechowo.
No.
A i Natalia, trzeba pokazać trochę też prawdy w tym wszystkim. Nie będziemy się śmieszkować, tylko powiedz, co się stało.
No złapał mnie skurcz, no co?
Dobra, skurcz skurczem, ale co, co te auto tam robiło?
A, to auto, nie mam pojęcia, co ono tam robiło, no.
Uderzyłaś w lusterko.
Uderzyłam w lusterko i w sumie dalej to nie wiem, co się <laughs> wydarzyło. I już leżałam.
I to na samej ostatniej prostej startowej, nie?
Na ostatniej prostej, no, na finiszowej.
Finiszowej. Poka girę, chociaż pokażemy, o.
Ale to takie mała na szczęście buba, gorzej z rowerem, znaczy rower cały, koła całe.
Mały szlif, ale bardzo boli, grunt, że głowa cała.
No, głowa cała.
E, za rok też tu przyjedziemy, nie?
No raczej, raczej. No za rok to my już to rozpykamy, nie?
Mamy do udowodnienia.
Mila. <laughs>
A tutaj?
Yy,
Ale one mnie już czują, już wiedzą.
no, finisz z grupy. Jechałam ile mogłam, ale Jeszcze ta noga jest za słaba, ale trener...
No taki, taki z ciebie, z ciebie to taki finisher, jak, jak ze mnie trochę.
Tak. Taki jak ze świnki baletnica. Nie, ale tak naprawdę no to czułam, że mi coś brakuje. Eee, no ale ja wierzę w to, że za rok trener tak przygotuje plan, że z Natalią to rozpykamy, więc bójcie się.
Hmm.
Ciężkie zawody, najlepsze dziewczyny w Polsce tu jechały, naprawdę było to widać. Było to widać, kto tutaj jedzie.
Dobra, to czekamy na resztę ekipy.
Tak jest.
Cieszymy się z dobrego zdrowia, chociaż nie, bo to najważniejsze.
Oczywiście.
Znaczy z dobrego. U, u mnie to średnie. Ale to nic.
Popracujemy, trener, nad tobą też.
Tak jest. No muszę. Trzeba się wyzdrowieć dobrze.
Tak jest.
Czego oni tu jeżdżą?
I jeszcze kolejny samochód jedzie, no ja nie wiem.
No. Nie, M trzydzieści. No i mamy M dwadzieścia.
Ja jest!
Dawaj, Ludwiczku.
Dawaj, jedziesz, Marcin!
To M trzydzieści już?
M trzydzieści. A młodzi...
Ej, ale ładnie się trzyma w peletonie. Jest tam z tyłu się ten chowa.
Tak, ładnie, ładnie, tak.
To jest drugie koło, tak?
A, ni a nic wcześniej... Ni jak drugie koło? Drugie, druga runda, no jeszcze dwie. Jeszcze dwie, no.
Teraz na trzecią wjechali.
Dawaj, Feluś, pięknie, dawaj, dawaj, Feluś, hop, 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 Feluś, hop, hop, hop.
Dawaj, Felo! Tak wolno to wygląda, nie? No, zaręczam was, że nie jest.
To jest ostatnia runda.
Wjechali na ostatnią rundę, tak.
Nowacki, czy podniesie ręce w górę? Tak jest, podnosi rękę w górę, ale czy to jest Peter?
Nie? No to, no to nie. No to nie.
Dominik Patrzykowski. Dominik Patrzykowski, a teraz Adrian Świderski i Piotr Frencel, a gdzie jest Peter Nowacki? Jest Peter Nowacki tutaj, ale tu Dominik Patrzykowski pokazywał.
Ja już się pogubiłam. Wiecie coś?
Dojeżdża do linii mety Leszek Kusiowski, a tutaj jeszcze niektórzy muszą pojechać dalej. Muszą pojechać jeszcze na trasę.
To była teraz dru ta grupa zasadnicza M cztery.
Tam wiesz, tak pojechało, wiesz.
Chyba druga runda zwolniła trochę chyba, co?
No nawet na drugie zaczęli gonić, kurde, bo tam wiesz, pojechało trzech i nie było nikogo z Ośki. Zośka na drugiej rundzie chłopie ładowała tam, kurwa, sami te. Dolecieli i później ten. I później tak jechał, wiesz, tam taki ataki, kurwa, cały czas taki interwał był, że wiesz. Napierdalanie. Nie, mam tego już. Ciężko, już mnie skurcze na koniec łapały, kurwa, patrz. Widzisz co? Nogę mam całą pokutą, kurwa.
Co tu się stało? Jak to?
Skurcz mnie jebały.
A, waliłeś?
Musiałem się agrafką napierdalać.
No?
Myślałem, że nie dojadę, nie?
Mamy ostatniego na mecie naszego Ludwiczka.
Dzień dobry.
Niestety pech zrobił tak, że nie złapał bidonu i właśnie został odwodniony.
Z... Tu, tu mój bidon jest.
No ale dojechał w grupie, w sukcesie. Tutaj piąteczka.
Zuch, dobrze było na ciebie popatrzeć.
Dziękuję.
Wysoko do finiszu szedłeś, ale tam wcześniej, wcześniej pojechali jeszcze też, nie? Chyba dwóch, nie? Dwóch, dwóch. Dwóch, no. Ale bardzo blisko do nich, do tych dwóch byliście, bardzo blisko. No.
Cała minuta podobno.
No co ty? Nawet nie, z piętnaście sekund.
Samochód fotografa, który chce no ja idę zgłosić protest.
No, także
No
Tylko idę do tego.
Jechali, jechali.
O, protest będzie chyba.
O, jechali, jechali.
Ktoś się, ze, ktoś się ze mną podpisze, ja, ja zapłacę.
Nie no ten, ta paka trochę tam mi pomagała. Nie wiem na ile, no.
Jak się czujesz?
Fotograf ma zdjęcia, bo robił.
Jak samopoczucie?
Czuję się, jakbym przejechał sto dwadzieścia kilometrów W upale.
W upale.
Tutaj taki drafting na płaskim.
Z Mastersami M trzy. Tak się czuję.
No bardzo dobrze. Piękna szkoła dzisiaj.
Tak, tak, tak.
Lecimy dalej.
Ja to może się
Pomału, pomału.
Czy cię przecież nie bój się.
Ja idę tu, nie, ja nie, nigdzie czego się nie boję.
Bogdan, on umie, umie strzelić z korka, daj spokój.
W Natalkę? Nie rób tak.
No dobrze! Najpierw nie, zdejmij to z... I teraz, dawaj, łupu dół.
Łupu dół.
Pomału.
Dobrze. No. Brawo, nasz mistrz Polski.
Brawo.
Ja nie dostałam.
A czemu nie ma brawo? No brawo, to brawo! No.
Wow, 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 wow.
To się wytnie.